Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was takich cztery zdrapki. Dwie krzyżówki i dwie owocowych. Zauważyłam, że owocowe są, mają różne numery, a krzyżówki mają takie jedna po drugim, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem. Tak sobie postanowiłam, że sobie podrapię, bo byłam dzisiaj na zakupach takich małych. Też zakupiłam sobie takie rzęsy do oczu pierwszy raz, pierwszy raz w życiu, bo chcę spróbować sobie nakleić, bo jedziemy na wesele w piątek, nie w ten, tylko w kolejnej, we wrześniu, już niedługo. No i postanowiłam, że sobie zrobię makijaż, przecież potrafię, <laughs> i nakleję rzęsy. No i przy okazji wymieniłam zdrapki wygrane ostatnio, z ostatnich odcinków. Było to siedem złotych i pięć, więc w sumie na dwanaście złotych kupiłam sobie kolejne zdrapeczki. Dobra, więc sobie podrapiemy tak, że najpierw krzyżówka, potem owocowa i znowu krzyżówka. Była taka propozycja, żebym skreślała słowa, ale powiem Wam szczerze, że wolę tak, wiecie, podrapać sobie troszkę, to tak skreślać to pach, pach. I mam o takie coś, taki drapaczek, więc tym drapaczkiem dzisiaj podrapię. Dużo to nie będzie drapania, więc mam nadzieję, że, że pójdzie nam szybko. Literka D. Mam nadzieję, że jest widno. D, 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 D. Bo nie widzę więcej. Literka E. O, tym zdecydowanie lepiej jest się drapać, ale to też jest inna zdrapka, więc ma inny, inną warstwę. Boże, jedna literka E. Niesamowite. Literka J. No nie ma więcej to. To nie ma. Następna literka G. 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 Jak szkoda, że nie możecie podpowiadać. <laughs> Literka L. Literka Z. Właśnie niedługo będzie premiera nowej zdrapki za trzy złote. Więc cieszę się z tego powodu. Chociaż tak wszystkie narzekają, czy narzekają, no nie lubią sobie drapać tej zdrapki, a ja jakoś lubię, bardzo mi się podoba. Te literki tak szukasz, nie wiesz gdzie. <laughs> Fajnie to jest nawet. Literka A. A. A.
A. A. Jak jest literka A, to zawsze jest jakaś tam nadzieja, że coś z tego będzie. Ale czasem to bywa takie złudne. Ale nic. Trochę tego drapanka jest, jak jest literka A. Gorzej jak jej nie ma. Literka F. Dziś wydaje mi się, że o, figa widziałam tutaj literkę F. Mm-hmm. Chyba tyle. Literka C. Tutaj C, tutaj C. Czy jeszcze jest gdzieś literka C? No chyba nie widzę. Literka I. No mamy pierwsze słowo, figa. Tutaj I, tutaj I, tutaj I, tutaj I. No to fajnie. A ile tutaj trzeba mieć słów? Trzy słowa trzeba mieć, żeby było chociaż coś. T. Literka T. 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 Jeszcze jest? Nie ma. Literka E. Y. Chyba tylko jedna jest. Literka K. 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 No chyba więcej nie ma literki K. Literka U. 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 Chyba więcej nie ma. Literka N, jak Natalia. I chyba tutaj tylko jest. Więcej nie widzę. Literka H. Tu jest H. Mm-hmm. Chyba jest tylko jedna literka H. Teraz literka P. P. I tylko o, tutaj jeszcze jest P. No i tyle. I ostatnia literka, literka O. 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 No i tyle.
Różne są literki, to znaczy, że jest przegrana, więc figa. Figa z makiem. <laughs> Teraz sobie weźmiemy owocową eksplozję. Może troszkę ją przyspieszę, żeby było szybciej. Awokado i truskawka. Awokado, truskaweczka, truskaweczka. Następny będzie gruszka i kiwi. Kiwi, gruszka. Potem będzie figa i brzoskwinia. Gdzie jest ta figa? Tu jest figa, tu jest figa, tu jest brzoskwinia. Sporo tej brzoskwinki. Teraz będzie winogrono i arbuz. Tu będzie winogrono, tu będzie arbuz. Teraz tutaj będzie banan i wiśnia. Banan i wiśnia. Teraz tutaj będzie karambo i pomarańcza. Pomarańcza. O, chyba nam się ułożyła pierwsza linia. Bardzo się cieszę. Tu karambo. I teraz będzie cytryna, cytryna i jagody. No dobrze, patrzymy, co tu jest. I mamy tutaj trzy złote zwrotu. No bardzo fajnie. Już nie będzie na minusie odcinek. Tu mamy literki D, D, D. Super. Odłożymy sobie tu. No i następna krzyżówka. Literka E. No chyba tyle. Literka L. No chyba tyle. Literka O. Tak, O. Tutaj widzę O. Tutaj widzę O. Tutaj widzę O. Tutaj widzę O. Tu widzę O. No i tyle. Literka I. Tutaj widzę I. Tu widzę I. I gdzie jeszcze jest I? I już więcej I nie ma. Literka S. Tu jest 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 S. No i chyba tyle. Literka N. Tu jest N. Tu jest N. Tu jest N. Mm, tu jest N. Czy jeszcze jest gdzieś literka N? Hmm, chyba więcej nie ma. Jeszcze planuję dzisiaj ćwiczenie. Mam nadzieję, że mi się uda. Literka F. Hmm, nie widzę ani jednej.
Literka M. M. Tutaj jest literka M. M, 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 M. Nie mamy. Literka Z. Tu jest Z. Czy jeszcze jest gdzieś literka Z? Jakoś nie widzę. Ok, zobaczymy tu literkę U. U. Jeszcze jest gdzieś literka U. Nie, jakoś tak mało tych literek. Tu literka P. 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 Tu jest P, P. Czy jeszcze jest gdzieś P? Więcej nie widzę. Literka J. Mm, tu jest. No dobrze, nie ma. Literka W. P. W. Czy jeszcze jest gdzieś literka W? Chyba tylko jedna. Literka X. Nie widzę chyba ani jednej. Tu jest U. No trudno. O, literka A. Mamy P A W. Dobrze. To jest literka A. To jest literka A. To jest literka A. To jest literka A. Tu jest literka A. Tu jest literka A. Tu jest literka A. Ciekawe, czy coś będzie z tego wszystkiego. Na razie mamy jedno słowo. B. Literka B. B. Tu jest B. Tu jest B. Będzie drugi burz. Czy jeszcze jest gdzieś literka B? Chyba nie ma. Literka G. G. Hmm. Chyba nie ma nic. I literka R. No to proszę. Garb mamy. Trzecie słowo. Super. No to mamy tutaj trzy słowa. Tak mi się wydaje.
Trzy literki U. Literki T nie było. K nie było. R było, ale K nie było. D nie było. H nie było. No dobrze. Fajnie, że jest. Bo już mi się mylą te słowa, literki z poprzedniej i dlatego tak. No dobrze. To wygrana jest zwrot trzy złote. No i kolejna zdrapeczka. Zobaczymy, co ona nam da. Troszkę przyspieszę. Jabłuszko, arbuz, arbuz, jabłuszko, jabłuszko. Kiwi, wiśnia, kiwi, wiśnia. Mam wrażenie, żebym już zdzierała taką samą, bo zobaczcie, tutaj i tutaj jest też w tym samym miejscu na przykład yy, brzoskwinia. No, ale tamta była wygrana, mam nadzieję, że i to będzie. Dobrze. Jeszcze jest jakiś tu kiwi, nie ma. No, gruszki też tak się powtarzają. O Boże. Czy to nie jest takie same? Dosłownie taka sama. Hm. No zobaczymy, czy będzie wygrana. Melon i figa. Figa. Gdzie jest melon? Tutaj. Tu jeszcze jest figa. Karambo i winogrono. Tu jeszcze jest winogrono. Tu jeszcze winogrono i tu winogrono. Ok. Kokos i awokado. Tu będzie kokos, a tu będzie awokado. Teraz truskawka i jagody. Jagody, a tutaj truskaweczka. No i dwa ostatnie. Pomarańcze.
A więc w tej zdrapce ostatniej jest przegrana, bo mi się coś nie nagrało, więc muszę <laughs> jeszcze raz. I podsumowanie jest takie, że dwie zdrapki przegranych, dwie zdrapki zwróconych, że tak powiem, bo po trzy złote. Więc bardzo się cieszę. Już mi się marzy taki odcinek, gdzie będę na plusie, a nie na zwrocie jakimś tam troszeczkę, ale wszystko w swoim czasie. <laughs> Mam taką nadzieję. Także bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam tymi krzyżówkami i owocami. Jeszcze raz przypominam Wam o rozdawajce, konkursie. Subskrybujcie mój kanał, jak Wam się podoba. Dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Zwłaszcza kiedy się na przykład ogłosi jakiś konkurs i, i wyniki, żeby widzieć, kiedy to już jest, żeby zobaczyć, jakie nowe filmiki przygotowałam, a już przygotowałam, więc niedługo coś będzie nowego. Także bardzo chętnie Was zapraszam. To cześć. Pozdrawiam.